Święto koni arabskich, a właściwie możemy powiedzieć, że to jest święto hodowców koni <laughs> arabskich, bo trudno określić, czy konie <laughs> świętują. Oczywiście im też udziela się pewna taka atmosfera podniecenia i to widzieliśmy dzisiaj na tym placu czempionatowym. Natomiast z całą pewnością jest to święto dla hodowców koni arabskich, którzy to przeżywają, którzy chcieliby, aby ich konie oczywiście wygrywały i to jest zupełnie, zupełnie naturalne. A z drugiej strony składa się to z kilku elementów. Właśnie ten narodowy pokaz koni arabskich złożony z dwóch dni, gdzie pokazujemy oddzielnie ogiery, oddzielnie klacze, a następnie wybieramy czempionów poszczególnych grup, jeśli chodzi o płci i zaawansowanie wiekowe. Z drugiej strony mamy w międzyczasie pokaz koni, które będą przedstawione podczas aukcji głównej. Następnie mamy pokaz koni, które będą przedstawione podczas aukcji tak zwanej letniej. A poza tym mamy również specjalne pokazy dla publiczności, która przybyła i nie tylko ogląda konie arabskie, ale ponieważ Stadnina Koni w Janowie Podlaskim hoduje również konie angloarabskie, dlatego chcielibyśmy pokazać te konie właśnie w czasie takiego pokazu specjalnego, ponieważ te konie nie tylko pokazujemy w ręku, jak to się dzieje w przypadku koni arabskich, ale również one pracują pod siodłem, startują w zawodach, mają określone sukcesy. Przypomnę, że złoty medal olimpijski, jedyny w powojennej historii Polski, został zdobyty przez Jana Kowalczyka w 1980 roku właśnie na koniu wyhodowanym w Janowie Podlaskim. Był to Artemor po Eros Artemisa Podszatownik, a więc to jest chluba taka Janowa, ale nie tylko, ponieważ inny koń Askar startował w olimpiadzie w Atlancie we wszechstronnym konkursie konia wierzchowego. W tej chwili czołowym ogierem jest Efekt, który z kolei brał udział w Mistrzostwach Polski w skokach przez przeszkody. Mamy również konie, które startują w międzynarodowych zawodach we wszechstronnym konkursie konia wierzchowego, a więc ten drugi dział hodowli koni angloarabskich także dobrze się rozwija. No i będziemy czynić starania oczywiście, aby tak się działo dalej. W związku z tym chcieliśmy pokazać publiczności również te konie. A dodatkowo w tym roku tak się złożyło, że nasi zawodnicy, znaczy nie nasi, ale polscy zawodnicy w dyscyplinie powożenia zdobyli srebrne medale indywidualnie i drużynowo. W związku z tym przyjechali do Janowa i oczywiście zaprezentujemy ich publiczności. Na pewno będzie to bardzo interesujące, ciekawe dla wielu, wielu osób.